Mogę kupić sobie bransoletkę?
Klara, ile bransoletek już przywiozłaś ze sobą? Z różnych miejsc.
Taki podziemny. Podziemny pokój.
Jesteś? I żadnej z tych bransoletek nie nosisz, jeszcze chciałam powiedzieć.
Ale ta by była ładna.
Przypomnieć. Ja wiem, każda jest piękna, najpiękniejsza i wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju.
Ale tamto jest zaraz serduszkami.
I to jest ta jedna, jedyna, którą będziesz nosić, na pewno. Idziemy tutaj, chodź.
Tak, bo będę nosić.
Do góry. Na pewno, na pewno będziesz.
Co to? Co to jest?
Handmade krk. Są takie pozytywki.
Mama, mogę zobaczyć te klamry?
Słucham, co?
Klamry mogę zobaczyć?
Możesz zobaczyć.
Mama, chodź, złota jest.
No.
Wow.
Tak, takich jeszcze nie widziałaś. Jeszcze tylko takich nie mamy. Dobra, zapraszam do góry. Idziemy do góry. Sorry.
Ładne. 16.
Co 16? Masz lody na nosie.
To. Aj! To sobie zmyję. Mama już nie mam?
Prosto.
Mama już nie mam?
Już nie masz. Tylko tu uważajcie, może być ślisko.
Ale ja właśnie lubię się ślizgać. Tu by się dobrze na rolkach jeździło.
Prosto.
I drift
Mhm, na pewno.
Nie, tu rolki, tu rolki. Tu drift rowerem. Nie ma gdzieś ty sam musisz znaleźć. O, to by było dobre do driftu. Jakby był taki równy wjazd. To by było okej. Mama, prosimy panią, żeby nas namalowała, bo tam namaluje.
Mhm, na pewno.
Za darmo. <laughs> Na pewno za darmo. Zobacz, jakie mamy nalokowane włosy.
Mhm. Tak.
Krata! Czyli więzienie. Zamkowe więzienie.
Chodźcie, wejdziemy do tego parku po prawej stronie.
Tu?
No.
Tu. To są łódki. Ale tutaj chodziłam. Jaki domek. No, mama, pokazać ci też tam.
Ale ładnie. Spójrzcie na mnie. Wszyscy troje, ale w jednym czasie. Klara, możesz też?
No też się spojrzałam. O, idziemy tam na plac zabaw?
O Boże, czy wy tylko place zabaw musicie dostrzegać zawsze?
Nie. No to idziemy?
Nie, na plac zabaw nie.
Ale gdzie indziej.
Tam jest fajne miejsce, zobaczcie.
No. O! A to chyba dojść można.
Myślę, że tak. No, zaraz spróbujemy się zainteresować. A tutaj w ogóle chyba jest jakieś zejście, nie wiem, z jakiejś restauracji? Bo, no nie wiem, da się tam zejść. Ale co tam jest, to nie wiem. Na razie.
Dlaczego ta łódka ciągle tam stoi?
No bo tak sobie zaparkowała, tak można powiedzieć. I sobie tam pewnie ktoś mieszka na tej łodzi. To co? Idziemy dalej? Chodź, Wadziula, jeszcze się przejdziemy kawałek. Chodź, Klara. Władek, przed nami.
To drzewo jest ładne.
Hmm?
Zaraz coś na nim zrobię.
Na czym?
Na tym drzewie. To ma klejące.
Słucham?
Klejące.
A czy ty nie chciałbyś bluzy założyć? Na pewno? Może jednak?
Albo nie, nie, nie.
Chcesz czy nie? Okej, to idziemy dalej.
Ale przedłużenie.
Chodź, Klarciu.
Aha.
No, dla wysokich to takie słabe przyjście, nie?
Mamo, widziałaś to?
Co? Jak się przewijało dziecko?
Ja nie musiałam się schować.
Widziałam. No ty nie musiałaś.
Aha, i to jest koniec. Myślałam, że tędy będziemy tam. Poczekaj, co tu jest?
Chyba nic. Idziemy tędy.
Ale mini park.
No i wychodzimy z parku. Na razie będzie tyle. A zaraz będzie coś więcej pewnie. Jakaś dalsza część tego spaceru.